Siemanko, witam was w kolejnym Pijanym Rowerzyście. Dzisiaj mamy trzeciego stycznia, e, ósma rano. Temperatura jeszcze na minusie we Wrocławiu, ale nie ma być na minusie cały dzień. E, no i wczoraj było o serialach i oglądaniu. No to dzisiaj może o grach, żeby ten nowy rok mimo wszystko był e, z grami e, i o grach. Mm. A więc tak. Recenzja Dead Cellsów się... Dead Cellsa, Dead Cells, <clears throat> Dead Cells po prostu, się ukazała. E, więc to pewnie widzieliście. E, teraz tak, z kolejnych... Jeszcze może właśnie o filmikach powiem. E, kolejne filmiki. No więc tak, recenzja Dirt Rally dwa zero. Mm, najprawdopodobniej będzie najszybciej. Mm, mam przygotowane już materiały do kolejnych filmików, a mianowicie do tak, do e, topki wszechczasów mojej, czyli gier, które dla mnie były najważniejsze. Nie to, że są najlepsze, tylko że dla mnie najważniejsze. E, e, topka e, z dwa tysiące dziewiętnastego na piwnej recenzji to było zrecenzowane. E, oczywiście urojona kupka wstydu dwa tysiące dziewiętnaście. Oczekiwanie na dwa tysiące dwudziesty. Tak, czyli cztery podsumowania, cztery topki. E, czyli łącznie pięć filmików. I coś jeszcze, coś jeszcze tam było, coś nowego, coś, co to, co to było? A, piwne bąble. Zrobiony jest krótki skrypcik, także nie wiem, kiedy ja to wszystko nagram, natomiast skrypty są przygotowane, tylko wziąć, usiąść i nagrać. E, może się tak zdarzyć, że dzisiaj siądę, nagram, natomiast zawsze mam taką, wiecie, blokadę, że piątek no, jest takim wesołym dniem w życiu e, każdego młodego mężczyzny, bo się tam człowiek nastawia na... Znaczy, może nie każdego, prawda, ale no dużo pewnie tak, dużo osób pewnie tak ma, że piąteczek to tak już jest taka weekendowy power i chciałoby się go wykorzystać na e, bzdety jak najlepiej, prawda? E, znaczy najle- jak najlepsze bzdety wsadzić w ten piątek. E, dlatego często nie chce mi się nagrywać, e, mimo że czasami to robię, to w piątek nie chce mi się nagrywać, żeby, to, wiecie, ten piątek to piątek to musi być totalna lawa, prawda? Czyli granie. E, Albo imprezowanie w jakiś tam sposób. No ale może, może jednak się zbiorę i nagram coś dzisiaj. Dwa piwka są w domu, więc, więc po prostu trzeba by się zebrać. Więc może jakieś dwa piwka, <laughs> dwa, dwie recenzje się zrobią, dwie, dwa filmiki się zrobią. Na pewno nie wszystkie. Myślałem nad tym, czy mm, potrzebuję każdego nowego piwka do każdego z tych materiałów. I możliwe, że się na to nie zdecyduję, więc, więc będą może materiały kiedyś się już pojawiały w tym niechlubnym okresie e, braku piwek, że, że jedno piwko było na przykład na, na dwie, e, na dwa filmiki. Mm, może właśnie do tych topek by to pasowało i, i wtedy nie trzeba by robić e, recenzji piwka, e, a przez to szybciej by się ukazały te materiały. One same w sobie nie miałyby jakichś gorszych treści, no bo no tylko piwko by nie było, nie? Więc no zastanawiam się, jak to będzie. Eee, rozważam w każdym razie taką możliwość. Dobra, czyli to jest o piwnej recenzji, a teraz e, granie moje. Mm, od najstarszych, e, czyli Dirt. A nie, Dead Cells. Dead Cells, do Dead Cellsów jeszcze nie wróciłem. E, chwilkę pyknąłem jeszcze przed recenzją samą, żeby sobie poczuć jeszcze raz ten, te, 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 te emocje i tą radość z gry. Ale już nie wróciłem, nie usunąłem, aczkolwiek ja już czuję, że do niej nie wrócę. Myślę, że wracałbym, gdybym miał właśnie konsolę przenośną jakąś, która to uciągnie, bądź, bądź na telefonie by to było, tylko że obowiązkowo, obowiązkowo e, z padem. Natomiast możliwe, że nie wrócę, no bo jak już siadam do czegoś, do grania, to już mam trochę czasu, a jak już mam trochę czasu, to gram z reguły coś ciekawszego, e, większego e, i raczej rzeczy, które już skończyłem, nie ruszam, po prostu żeby był materiał do recenzji. E, dobra, czyli, czyli to. E, Dead Cells jest, ale nie ogrywane. E, Dirt Rally troszkę pograłem. E, obawiam się, że dwa kolejne odciągacze, które już się uruchomiły, już działają w mojej głowie, sprawią, że ten Dirt Rally, jeżeli go nie nagram teraz, to może się przeciągać. No mechanikę znam, no pograłem trochę. Eee, tam wielkich rewelacji z biegiem czasu raczej nie będzie. Eee, w związku z tym, że no właśnie nie ma <coughs> żadnych fabularnych zagwozdek. To, że to się będzie zmieniało, e, modele jazdy będzie coraz ciekawiej, coraz trudniej, że będę rozwijał tą ekipę, no to wszystko to wiem i tak naprawdę wszystko to mogę e, sprawdzić i sprawdziłem już po trosze, jak się te samochody zachowują, bo można sobie wybrać dowolny samochód i sobie pojeździć. Także, e, także to. E, Co tam jeszcze? Breakpoint. Breakpoint sprawuje się bardzo dobrze. Sprawuje się tak, jak mi się grało w betę. Natomiast e, wiem, że to nie jest e, idealna gra, ale też wiem, co ludzi może już przyciągać do tych gier i e, co może być takiego fajnego w e, tym, w Asasynie. No bo tam czuć troszkę tych naleciałości asasyńskich i mm, tej, tej przyjemności z odkrywania i robienia jakichś prostych misji. No jest coś takiego w tym Breakpoincie, że misje nie są bardzo ciężkie, zdarzy się jakaś taka misja, że jest więcej wrogów trudniejszych i trochę trzeba się postarać. Także pocinamy sobie tam e, e, z Frantikiem i, i, i łupiemy złych ludzi. Mm. Fajne jest to, że właśnie całkiem sporo leci przedmiotów, tam cały czas się coś zmienia, cały czas coś, coś ekwipujesz. E, ja już swój taki e, pewien styl wypracowałem, gram e, sanitariuszem czy medykiem, nie, medykiem polowym chyba dokładnie. Tak się nazywa teraz moja klasa. Więc jak gramy we dwóch, to, to, to łatwiej mi podnosić e, kompanów. I co? E, no i myślę, że będziemy w to grać. E, na razie e, głównie robimy misje fabularne, główne, ale to i tak podejrzewam, że starczy czasu, e, starczy grania na dużo, dużo, dużo czasu. I no będzie dobrze, będzie dobrze. I to jest właśnie taka fajna gierka do popykania, taka niezobowiązująca, e, przyjemna. Czasami trzeba się postarać, bo, bo jak sobie e, zacznie gdzieś strzelać się e, z, z przeciwnikami, a nie masz żadnej osłony, gdzieś na jakimś otwartym terenie, no to jeżeli jest ich więcej, to cię na pewno położą. Dlatego trzeba e, w przypadku, takim, w takim przypadku albo od razu jak najszybciej kierować się gdzieś do jakiejś przeszkody, żeby, żeby przynajmniej tam jedną z tych czterech stron osłonić sobie, bo często mimo wszystko gdzieś tam jakiś patrol od tyłu może cię zajść. Co prawda tylko jeden, ale, ale zawsze jakiś tam patrol tyłu może cię zajść, więc zdarzało się tak, że, e, że strzelałem się tam właśnie z tego gdzieś e, z przodu i z boku i kiedy ja się schowałem za przeszkodę, to nagle gdzieś z tyłu się pojawili goście, których nie, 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 no, nie zauważyłem na minimapie. No i mnie położyli, także takie sytuacje się zdarzają. Fajne jest to właśnie, że, że, że jest dużo tych e, rzeczy do robienia.
Ładna jest mapa. No na pewno nie mam porównania z Wildlandsami takimi, takiego dogłębnego, dokładnego porównania, bo nie grałem tam dużo. Ale na, no, na pewno jakieś mechaniki są stamtąd wzięte i gra się przyjemnie. No może rzeczywiście w pewnych aspektach dla osób, które grały tam dużo i się przyzwyczaiły do pewnych rzeczy, tutaj może być trochę gorzej. Pamiętam, że ostatnio jakieś zgrzyty były. Ale co to było? Znaczy na pewno model jazdy. Model jazdy jest dziwny i dostosowany do tego, że mamy wielką mapę i trzeba często się dostawać w różne rejony. Dopiero w ostatnim razem, jak graliśmy, zakupiłem sobie helikopter. Nie wiem, jak go się będzie używać, czy on jest tylko na przykład przy wejściu z jaskini, czy on jest zawsze, czy mogę go wezwać, czy, czy mogę go jakoś zes- zespawnować, gdzieś e, przywołać. No, trudno powiedzieć. Nie czytałem e, żadnego opisu, po prostu widziałem helikopter, że jest do kupienia w sklepie. Miałem pieniądze, no to go kupiłem. Ale grę wyłączyłem zaraz po zakupie, <laughs> więc nie wiem, <laughs> nie, nie przetestowałem. Nie wiem, czy to był dobry zakup, może to okazało się, że to jest zupełnie nieopłacalne i tylko tam e, z, z, te, z tej startowej lokacji z jaskini mogę go używać, to by było słabe. Ale liczę na to, że będzie go można jakoś przywołać, e, bo, bo bez helikoptera właśnie czasami te samochody mm, z jednej strony pomagają, usprawiedliwiają ten system jazdy, który jest taki na maksa arkadowy, samochody się bardzo wolno psują, wykonuje się nimi naprawdę rzeczy niemożliwe niemal, skacze się z jakiś skarp, obija się od drzewa, skały i tym podobne, a one jakoś jadą. No ale też gdyby tak nie było, to to przemieszczanie się z miejsca na miejsce byłoby mega uciążliwe. Także no coś za coś. Natomiast wygląda to trochę dziwnie, mimo wszystko. E, dobra, e, także ja będę kończył. Miłego weekendu e, i trzymajcie się, narka.